Czy wiesz, że około 80% Polaków nie spożywa wystarczającej ilości błonnika? Nowa Activia z błonnikiem i bakteriami, które przeżywają w przewodzie pokarmowym, wzbogacając mikroflorę jelitową. Activia z błonnikiem. Pyszna dla Ciebie, dobra dla jelit.
Be the one thing
that can change everything.
Be bold.
Be authentic.
In a world where you can be anything.
Be love. Be love.
Be love.
Be love. Pandora.
Niższy poziom żelaza może się różnie objawiać. Zmęczenie, bledsza twarz, zadyszka. Znasz to? Zapytaj o Feroptim. Feroptim to opatentowane żelazo nowej generacji Liposowit oraz kompleks witamin, w tym witamina C pomagająca w jego wchłanianiu. Feroptim pomoże Ci zadbać o poziom żelaza w organizmie. Wypróbuj też Feroptim Plus SR o wysokiej zawartości żelaza. Tylko jedna kapsułka dziennie. Dla kobiet w ciąży i osób wymagających.